Hejka, witam Was na moim kanale, tutaj Hobby Horlowe i zapraszam Was dzisiaj do mojego odcinka, a tu chorak kłusujący, a ja Was zapraszam już do tego vloga. Za 2 dni zawody, więc bieganie i cwał tu był. Tutaj hasanie po polach. Borysek bardzo lubi. I Gwiazdor, czyli koń Mai, BFF. Tu było ładnie, bo dzisiaj było 17 stopni u mnie i można było sobie porządnie potrenować. Nogi bolą, wiadomo. A teraz to dla Was montuję, więc mam nadzieję, że oglądacie to i dacie łapkę w górę i subika. Tu jakieś bryki, nie wiem, po prostu miałam odkleję. I tam gdzieś Maja też latała, więc jak gdzieś będzie w tle, to zignorujcie to. Ja. O, Gwiazdor tam jest. On jest bliźniakiem Borysa. A tu mamy parkour, gdzie bardzo się stresowałam i bardzo się męczyłam. Nie mieliśmy takich przeszkód dużo, więc musieliśmy normalnymi, takimi krzesłami w ogóle. I chyba dobrze mi poszło nawet. Parkour miał chyba 8 przeszkód. No. A tutaj ćwiczenie szybkiego i dobrego galopu do zawodów. Bardzo się stresuję przed zawodami, na pewno nagram Wam vloga i tutaj będzie też troszeczkę więcej informacji na temat. Na moich zawodach można sobie wykupić trening z ujeżdżenia. Tu jest moja konkurencja o 11:35. Na zawodach będzie również kht.shelvy i kht.Iga i kht.Szteti. A to mój outfit. Pa!